Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie na kanale Miłe Rzeczy. Mamy wrzesień, idzie jesień, wkrótce październik. Więc zbliża się odpowiedni czas na to, żeby zacząć sadzić różyczki w naszych ogrodach. Myślę, że ten film spodoba się szczególnie tym osobom, które być może zaczynają przygodę z różami i nie bardzo wiedzą, jakie odmiany posadzić. Więc dzisiaj spróbuję Wam pomóc w wyborze odmian róż, które są naprawdę bardzo odporne, jeśli chodzi o choroby, które kwitną praktycznie cały sezon i do tego są jeszcze bardzo piękne. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, chyba lato zbliża się ku końcowi, to już podobno ostatnie dni takich upałów, więc możemy jeszcze się troszeczkę porelaksować na trawce, ale szczerze mówiąc dosyć mam tego gorąca, dosyć mam biegania z konewkami, z wężami po ogrodzie, żeby podlewać moje rośliny. Dajcie mi znać, jak u Was sytuacja, bo u nas przeszło miesiąc, nie spadła ani jedna kropla deszczu. Jeżeli chodzi o różyczki, jakie chciałabym Wam polecić do ogrodów, łatwe w uprawie, długo kwitnące i odporne na choroby, myślę, że zaczniemy sobie od tych odmian najniżej kwitnących. Moja pierwsza propozycja to oczywiście różyczka okrywowa Fery. Jest to jedna z lepiej, z intensywniej kwitnących odmian róż. Ona praktycznie cały czas tłoczy tutaj kwiaty. Jedne przycinam, a ona ciągle wypuszcza nowe pędy i nowe przyrosty. Ta różyczka występuje w dosyć dużej gamie kolorystycznej. Mamy tutaj white fairy, ta klasyczna fairy to oczywiście różowa. Mamy też czerwoną różyczkę fairy, także wybór jest naprawdę ogromny. Jest bardzo odporna, nie choruje. Mimo iż mamy taką suszę naprawdę konkretną w ogrodzie, w ogóle nie łapie mi tutaj mączniaka czy jakiejś tam plamistości. Także Fery polecam Wam serdecznie. Ona pięknie łączy się, zobaczcie tutaj, z supertuniami. Bardzo fajnie wygląda z lawendą, przeplata się tutaj lawenda. No jednym słowem, różyczka number one. Kolejna moja propozycja różyczki okrywowej to różyczka Aspirin Rose. W tym momencie ogłowiłam moje wszystkie aspirinki, więc mają pojedyncze kwiaty, ale to również bardzo wdzięczna róża. Ona bardziej wygląda jak rabatówka. Zupełnie różni się od róży Fery, która jest bardziej rozłożysta, a aspirynka jest taka bardziej kompaktowa. Ma białe kwiatuszki A kiedy jest chłodniejszy dzień, kiedy jest pochmurny dzień, ona przebarwia się tak troszeczkę na różowo. Również Wam ją polecam. Teraz przechodzimy do dwóch moich ulubionych róż. Tutaj mamy różyczkę Larisę, mamy też Larisę Circus Flower. Są to kompaktowe róże i one tak, w jednym miejscu, na jednej stronie pisze, że są to róże okrywowe, a w innym miejscu możemy spotkać je jako różyczki krzaczaste. Bardziej tutaj ta druga opinia, przychylałabym się do tej drugiej opinii, ponieważ ta róża w ogóle kojarzy mi się bardziej z różą rabatową. Ma bardzo zwarty, kompaktowy pokrój, sztywno trzyma pędy, no i ma cudowne kwiaty w takich bukiecikach. Róża ta jest pełna, jak pada deszcz, w ogóle te kwiatuszki się nie mumifikują, jest odporna na deszcz, odporna również na suszę, fajnie rośnie w półcieniu, podobnie jak tamte poprzednie róże, one też sprawdzają się fajnie w półcieniu. Jeżeli chcielibyście poznać róże, o których opowiadałam, które dobrze nadają się na stanowiska półcieniste, to w opisie do tego filmu dam Wam również link. Kolejna różyczka, którą Wam polecam, różyczka rabatowa, to ślicznotka z Koblencji. Naprawdę, ta róża jest niesamowita. Środki ma w kolorze takim purpurowym, od różowego do czerwonego, natomiast z zewnątrz jej kwiatuszki po zewnętrznej stronie są białe. To przepiękna róża, która ma również fajny, kompaktowy i zwarty pokrój. Dorasta do jakichś 70-80 cm i cały czas kwitnie. Ja ją ciągle ogławiam, przycinam. Myślę, że to już jest jej co najmniej trzecie kwitnienie. Ślicznotka z Koblencji to prawdziwa ślicznotka. Ślicznotki z Koblencji wprowadzam coraz więcej do mojego ogrodu, bo naprawdę bardzo, bardzo polubiłam te różyczki. I jeszcze na marginesie spójrzcie na tego floksa. Jest to odmiana Pink with Eye. Rzeczywiście jest różowy, jest taki jasno-różowy z Pink with Eye? Różowy z oczkiem, tak, tak się nazywa ta odmiana. Zaczął swoje kwitnienie pod koniec czerwca i możecie wierzyć lub nie, on do tej pory, jest wrzesień, utrzymuje kwiaty. To jest niesamowita odmiana, jeden z lepszych floksów, jakie mam w swoim ogrodzie i na pewno jeszcze je będę dosadzać. O Bonice już opowiadałam Wam niejednokrotnie. To jest również prawdziwa terminatorka. Bonika i Bonika 82.
Ta róża jest już dosyć starym krzewem, myślę, że ma około 10 lat, ale również zasługuje na wyróżnienie i miejsce w pierwszej piątce. Kwitnie cały czas, również ciągle ją przycinam i ciągle tłoczy nowe kwiaty. W zeszłym roku bonika na tam sąsiedniej rabacie kwitła mi naprawdę do listopada, dopóki nie przyszedł przymrozek, ona cała była obsypana kwiatami. W naszym rankingu oczywiście nie może zabraknąć róży Angeli. To już jej trzecie kwitnienie. Będę ją znów ogławiać, jak będzie piękna pogoda, pewnie znowu zakwitnie. Jest to różyczka rabatowa. Wystrzeliwuje naprawdę dosyć konkretnymi kwiatami. Pisze, że osiąga 1,20 m, ale myślę, że ona spokojnie 1,70 m, a nawet więcej. Jest to różyczka o otwartych płatkach. Bardzo często, a właściwie codziennie, siedzą sobie tutaj na niej zapylacze i pracują intensywnie. Ta różyczka jest taka bardziej intensywna, jeśli chodzi o kolorystykę, jest fajnym akcentem na rabacie. Jeśli chcemy zwrócić uwagę naszą na jakąś różyczkę, to Angela będzie dobrym wyborem. I teraz zobaczcie, róża Angela to róża rabatowa i róża Garden of Roses to również róża rabatowa. Garden of Roses, ja powiedziałabym, że ona bardziej możemy ją traktować jako różyczkę okrywową, ponieważ nisko rośnie, fajnie się rozkrzewia, ma kompaktowy pokrój. W tym momencie kwitnie moja jedna gardenka tutaj, bo pozostałe już ogłowiłam i też będą kolejny raz kwitnąć. Jest to fajna różyczka, która, tak jak mówię, bardziej traktowałabym ją jako różyczkę okrywową, taką zadarniającą. Przechodzimy teraz do coraz wyższych pięter, jeśli chodzi o wysokość róż. Tutaj mam różę parkową Alden Biesen. Kilka ze swoich kwitnień ma już za sobą. Jest to mieszaniec piżmowy. Wystrzeliwuje do góry takimi gigantycznymi pędami, które fajnie nadają się do kulkowania, do podwiązywania. Możemy tutaj tworzyć takie na przykład konstrukcję sobie jakąś zamontować i ta róża wypuszcza coraz to nowe kwiaty z tych właśnie wyrastających pędów. Wygląda bardzo fajnie, ma takie kwiatuszki jak dziko rosnące róże. Jest kochana przez zapylacze. Bardzo lubię tę różę, ponieważ jej kolorystyka jest niesamowita. Kiedy zaczyna kwitnąć, jest delikatnie biała, potem intensywnie różowa, a w tym momencie ona już przekwita, przebarwia się na taki pudrowy, delikatny kolor. Kwitnie bardzo intensywnie, ciągle powtarza kwitnienie i zobaczcie, jakie pędy tutaj ona Zawiązuję. Jeżeli chodzi o róże pnące, powtarzające kwitnienie, zdecydowanie polecałabym Wam jasminę. Jest to różyczka, która strzela pędami na lewo i prawo. Zobaczcie, to jest moja dwuletnia róża, a ona już tutaj całą kratkę za chwileczkę mi zajmie i tam dalej również wystrzeliła swoimi pędami. Nie wiem, czy mówiłam, ale jest to róża pachnąca. Pachnie przepięknie, takimi delikatnymi perfumami, kwitnie w takich klastrach, po kilka kwiatów właśnie na łodydze, na pędzie i w tym momencie co zrobić z takimi właśnie pędami, które ona wypuściła? Będziemy je przywiązywać do kratki, czyli ja tutaj poprowadzę ją po tej kratce, zrobię taki łuk, żeby w przyszłym roku z tych bocznych pędów zaczęła wypuszczać mi przyrosty i wtedy to wszystko zakwitnie w kolejnym sezonie. Oprócz pięknie kwitnącej jasminy, która tam jeszcze ma mnóstwo pędów i będzie cały czas kwitła, polecam Wam również różę pnącą lagunę. Ona występuje w takim bardziej intensywnym różowym kolorze, ale również pachnie i powtarza kwitnienie. Moi drodzy, kiedy są upały, nie zapominajcie o dopajaniu ptaszków. Ja mam porozstawiane poidełka w całym ogrodzie. Tutaj również sobie nalałam do tego pojemniczka wody i muszę Wam powiedzieć, że to jest niesamowite, ale od początku sezonu ani razu nie robiłam oprysków na mszyce. Wróble i sikorki zrobiły całą robotę za mnie, więc współpracujemy sobie tutaj na najwyższych obrotach. W ostatnim filmie proponowałam, żebyście zadawali mi w komentarzach pytania, czy to dotyczące YouTube'a, mojego ogrodu, czy też życia prywatnego. Myślę, że po powrocie z naszych wakacji zrobimy sobie taki odcinek, gdzie ja bliżej Was poznam, bo chętnie chciałabym się również czegoś dowiedzieć o Was i myślę, że odpowiem na te pytania, które już zadaliście w ostatnim odcinku. Naprawdę nie mogę się doczekać, bo niektóre z tych pytań są bardzo, bardzo fajne. Myślę, że ten odcinek Wam się spodobał, że rzeczywiście zachęciłam Was do zakupu róż i być może osoby, które zastanawiały się, jakie róże posadzić w ogrodzie, teraz już rozwiałam te wątpliwości. Myślę, że w kolejnym sezonie opowiem Wam o różach, które najpiękniej kwitną w moim ogrodzie, bo jest ich naprawdę sporo. Tymczasem żegnam się z Wami, czekamy na deszczyk. Do zobaczenia.